Adams Group, producent mebli tapicerowanych z Ligoty, przekazał kolejny sprzęt Zespołowi Szkół Nr 1 imienia Powstańców Wielkopolskich w Ostrzeszowie. To efekt trwającej od ponad 2 lat współpracy. Sprzęty działają już w szkolnych pracowniach, a o tym, jak na co dzień są wykorzystywane w placówce, mógł przekonać się w miniony piątek przedstawiciel firmy.
Nasza współpraca z firmą Adams trwa już bodajże około 2,5 roku. W tym czasie udało nam się zorganizować wsparcie, znaczy pozyskać wsparcie w postaci maszyn, urządzeń na około 26 tysięcy złotych. Dzisiaj jest jakby ostatnia transza z tej umowy, którą podpisaliśmy 2 lata temu na takie doposażenie naszych pracowni, warsztatów, głównie meblarskich, ale również warsztatów krawieckich.
Co istotne, pomoc Adams Group nie ogranicza się jedynie do przekazywania sprzętu. Uczniowie odbywają także praktyki w zakładzie w Ligocie, gdzie uczestniczą w warsztatach i pokazach, korzystając z najnowocześniejszych maszyn wykorzystywanych w produkcji mebli.
Współpraca układa się świetnie. Mam nadzieję, że ona będzie kontynuowana. No i chciałem w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować właścicielom firmy za inicjatywę, bo tak naprawdę to państwo adamscy wystąpili z taką propozycją, że w ramach wsparcia środowisk lokalnych otoczyliby naszą szkołę i naszą branżę meblarską swoją opieką, za co jesteśmy bardzo wdzięczni i za to bardzo serdecznie dziękuję w imieniu uczniów, nauczycieli.
Przekazany sprzęt to przede wszystkim inwestycja w bezpieczeństwo i jakość pracy uczniów.
Chciałbym w szczególności położyć nacisk na bezpieczeństwo, bo to jest to, czego szukaliśmy, jeśli chodzi o podniesienie właśnie tego bezpieczeństwa na warsztatach, w pracy z uczniami. I te narzędzia, które firma Adams nam zaoferowała, one znacznie przy różnych takich drobniejszych albo grubszych operacjach podnoszą to bezpieczeństwo, między innymi właśnie ta szlifierka, która już jest nowoczesnym sprzętem, bezpiecznym, z odpowiednimi osłonami, z odpowiednim odciągiem wiórów. No, zapewnia uczniowi na pewno bezpieczną pracę i dodatkowo podnosi jakość, a tego też szukamy, żeby właśnie pokazać uczniom, że szkoła to nie tylko miejsce, gdzie można coś wykonać, ale można coś też bardzo dobrze, w bardzo dobrej jakości wykonać.
Wcześniejsze wsparcie Adams Group obejmowało m.in. zakup drobnych narzędzi montażowych oraz automatycznego posuwu do frezarki. W ostatniej transzy firma sfinansowała także wyposażenie warsztatów krawieckich, w tym profesjonalną maszynę do szycia typu stębnówka.